Ojciec, mamy trochę tego złomu.
I co? Dałem radę?
Masz, Marek, nosa.
Wszędzie się złom znajdzie. A wam się nie chciało iść do śmietnika. Ucz się po ojcu. Spytałem się kobiety. Trochę tam pogadałem z nią. Koniec języka.
Za przewodnika, Mareczku.
No widzisz, Edziu.
Po prostu ty masz urok osobisty, tato. Ludzie jakoś ci chętnie ten złom dają. My z panem Edkiem nie mamy takiego uroku.
A jak?
Nie gaszę go.
Nie no.
Edkowi udało się szczęśliwie doprowadzić wóz do placu złomowiska. Procedury wyglądają bardzo podobnie jak w kraju. Pierwszy punkt programu to waga najazdowa.
Zatrzymaj się, Edek.
Idzie tu jakiś człowiek.
Ja tam. Złom gdzie?
Můžeš tady.
Tutaj?
Tady můžeš vyházet.
Edek! Tu! Dobra! Trzymaj tam do góry, no. Dawaj, opieramy. Uważaj. Tam to delikatnie.
Większość dzisiejszych skarbów to spore gabaryty, więc rozładunek pod okiem pracownika przebiega całkiem sprawnie.
Jeden pieniądze wziąć.
Dobra.
Proszę, proszę.
Powiem panu Edkowi, że ładnie tu w tych Czechach.
No, fajnie, fajnie jest.
Ale szczęśliwy będę, panie Edku, jak będziemy jechać i będzie napis Pruszków.
A, no to już w ogóle będzie Pruszków City.
Wszędzie dobrze, ale w domu lepiej.
W domu najlepiej. No i co?
I za 4000 zarabiane, Kajan.
A masz te pieniądze w ręku?
Na koncie.
No na koncie, a to wiesz, przyjedziesz do Polski, to zobaczysz, ze 4000 4 korony zostaną ci.
Ale słuchaj, są pieniążki zarobione. Nawet jak mama wyda, to wyda. Mam plan.
Jaki znowu masz plan?
Wracamy do domu.
No i bardzo dobrze, tak.
Jak zarobimy 15 tysięcy koron.